10 tysięcy widzów, yeah! Witajcie, moi drodzy widzowie. Z okazji 10 tysięcy widzów postanowiłem nagrać kolejny special. Będzie to special niezwykle spokojny w porównaniu do poprzednich. Wiem, że spóźniłem się z tym specialem, ponieważ 10 tysięcy widzów wybiło na moim kanale już 30 października tego roku. Z tej okazji chciałem wam przedstawić mój nowy komputer. Jest to bardzo fajny sprzęcik, nowiutki. Co mogę o nim powiedzieć? Procesor i7, Intel Core i7 4790K, 4,6 GHz z podkręceniem. Płyta główna gigabity, czy gigabajt to się czyta, GAZ97X Gaming 3. Pamięć RAM Kingston 16 GB DDR3 HyperX. Dwa dyski Kingston SSD 120 GB, SSD Now V plus 300, takie jest jego oznaczenie. Seagate, bo mam dwa dyski, Seagate 1 TB, 64 MB, 7200 obrotów na minutę. Czy tam na sekundę? Nie, na minutę, przepraszam. Dobra. LG DVD oczywiście podstawowe, które widzicie tutaj teraz. Teraz ważna rzecz. Karta graficzna Gigabyte GTX 770 Overclock, czyli z możliwością też podkręcania, 4 GB, 256 bitów, DDR5. Tutaj bardzo fajny zasilacz Be Quiet Pure Power CM. I teraz to, co widzicie, obudowa Silentium PC Gladius M30. To jest jej rodzaj. No i może ją wam pokażę właśnie, nie? Bardzo fajna obudowa. Tutaj macie przyciski właśnie Power, Power, Reset. Tutaj możemy także sterować wiatrakami. Jest teraz na maksymalnym wiatraku, możemy zastopować wiatrak. Jest troszkę mniej go słychać, prawda? Tego drugiego wiatraka mi nie podłączyli. Nie wiem czemu, ale jeszcze się o to upomnę. Wejście, bardzo fajne zaślepki są właśnie, o. Bardzo fajne zaślepki na wejście karty pamięci SD, MMC, MS. Bardzo fajne. Zaślepki, żeby się nie kurzyło. Tutaj zaślepki już niektóre wyjąłem od USB 3.0, USB 2.0, USB 2.0. Słuchawki, mikrofon, ale mikrofon podłączam pod USB. Tutaj też kolejne USB. No i tu reset, jak już mówiłem. Tutaj możemy także dysk wsadzić przenośny. Tutaj też mamy zaślepkę, jak widzicie.
Bardzo fajna sprawa. Tutaj oczywiście mamy też wentylatory. Pokażę wam tą obudowę jeszcze lepiej, w nas takim w ogóle będę poszczególne elementy omawiał, tylko chciałem wam ogólnie pokazać właśnie ogólnie elementy komputera i właśnie co się znajduje na tej obudowie tak z grubsza. Pokażę wam ją jeszcze w całości, po prostu w takich innych moich odcinkach, które będą już w całości, będę otwierał tą obudowę, będziemy wszystko patrzeć po kolei. Okej, kochani, to dziękuję serdecznie za to, że jesteście ze mną, za te 10 tysięcy widzów. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i myślę, że dalej będziemy się dobrze bawić na moim kanale. Pozdrawiam, cześć!